Dzięcioł, proszę Państwa. Wspominałem o dzięciole, no to macie żywy dowód teraz. Takie to ja mam za oknem towarzystwo. Zbliżyć się nie mogę, bo on płochliwy jest. Wystarczy lekki ruch za oknem i on momentalnie ucieka. Wiatr tam za oknem, folia się trzepie. Taki to kolega w czerwonej czapce przylatuje tu do mnie. A jak jego nie ma, to siedzą tam sikorki. I ta współpraca nawet im się podoba, bo on wydziobuje duże dziury. I one później chętnie w tych dziurach po nim urzędują dalej. O dziadku Szczepanie wam miałem jeszcze powiedzieć. Dziadek Szczepan przyrodnik, on mówił szpasie na ptaszki, pomimo że mu łupiły czereśniową aleję. A on je lubił. Aha, bo mówił, że ładnie śpiewają. No bo faktycznie szpak pięknie śpiewa. Dziadek im nie żałował czereśni. Później wam jeszcze o tym dziadku coś opowiem. No, kolega dzisiaj długo siedzi. Zazwyczaj trochę go tu straszyłem. Ciekawe, czy to w ogóle będzie jakiś sensowny film. To może tyle na razie.